Huśtawka moim
No ja ją już tu przyniosłem przecież, proszę.
Dziękuję, tato.
Proszę cię.
I jeszcze
Masz.
taka koszulka brakuje takiej.
No zaraz ją znajdziemy, tylko musisz ładnie ułożyć tą huśtawkę, proszę.
Tutaj?
No gdzie? No zobacz, gdzie ona tu jest w instrukcji.
Ten.
Brawo!
Później ją zostawimy na huśtawkę.
No dobrze. To już mamy zrobioną huśtawkę, która może iść tutaj, tu. O nie.
Nic się nie stało. Nic się nie stało.
Dobra.
Tato, nic się nie stało.
Pewnie, że nie. Teraz szukamy taki klocek długi, nie ciemno-niebieski i jasno-niebieski z gwiazdkami.
Mam tu i zobacz, jak tu zaszła sobie mała. Ale to nic.
Nic się nie stało.
Śmiesznie, co?
Śmiesznie. No, ja ci teraz pomogę. Gdzie jest ten niebieski klocek?
Tutaj.
Z gwiazdkami.
Basiu?
I kładziemy je obok siebie.
Tutaj.
Nie, nie, nie. Obok siebie, zobacz. One leżą obok siebie. Świetnie. Teraz bierzemy taki długi, płaski, czerwony klocuszek. Gdzie on jest? Świetnie.
I kładziemy go.
Teraz ja ci pomogę, tak. I teraz połóż go tu. Świetnie. Teraz musisz znaleźć taki kurczę z kasą. Gdzie on jest?
Ble, ble, ble.
Gdzieś go mieliśmy wczoraj, nie? A, tam będzie na tej. Tam poukładała się. Któryś będzie z kasą na pewno.
Tutaj.
No, tak jak na rysunku. Świetnie.
Takie
Teraz obok tej kasy musimy położyć okienko. Czy znajdziesz okienko?
okienko jest
Na szafce od telewizora.
Nieprawda, bo to jest nie to. To nie jest od Lego. Tu gdzieś na pewno jest. Musisz poszukać. Bo ja już widzę.
Pod szafką od telewizora.
pod szafką.
Ha, ha, ha. Mamy je. No to ładnie je tutaj.
Tutaj. Tutaj.
Tutaj?
No.
Mhm.
Tak jak w rysunku.
Tak jak w rysunku.
No pięknie, brawo. I co jest na rysunku na tym okienku?
Czerwony.
No to szukamy go. Ja już widzę.
Ja.
Kociuchci dla Hello Kitty. Ale koło ciuchci. Koło traktorka.
Ciepło, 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 ciepło.
O, ciepło, ciepło, ciepło.
Zimno, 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 zimno.
Tutaj.
No!
No. Pięknie. I teraz czego my tam tu jeszcze brakuje? Już wszystko? A tyle nam klocków jeszcze zostało?
Jeszcze.
A, no to słoń. Gdzie jest słoń?
I jeszcze tylko.
Gdzie jest słoń? Jest. Świetnie. Proszę położyć słoń. Poczekaj, tu weźmiemy, tu zrobimy troszeczkę porządku, bo część